Premiera samochodu BMW X6 to wyjątkowe wydarzenie. Wspaniali goście. Myślę, że to jest coś, co zostanie uczestnikom na długo w pamięci. Ja wybiorę się z pewnością na kolejną premierę tutaj.
Rok temu mieliśmy premierę dokładnie o tej porze nowego X5 pod hasłem Szef powraca. W tym roku mamy premierę nowego X6 pod hasłem Brat szefa powraca. Ten samochód wśród naszej gamy modelowej na pewno znajdzie swoich miłośników, ceniących sobie i dynamikę, i sportowy charakter, a zarazem elegancję i bardzo wysoki komfort.
Sukces X5 pokazał, jak też klienci czekają na X6. Historia zakupów tego modelu w naszym kraju zaskoczyła włodarzy z BMW. Pamiętne lata 2008-2009, kiedy tych samochodów wyjeżdżało prawie 1000 rocznie. Świadczy to o tym, że ten model bardzo się podoba Polakom i mam nadzieję, że nowy następca będzie kontynuował ten sukces.
Gdy ja go poznawałem podczas szkolenia, przypomniał mi słowa Juliusza Cezara, który kiedyś powiedział: Veni vidi vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Takie były moje skojarzenia, gdy poznałem ten samochód. Zapraszamy Państwa do Bawarii Katowice. Jestem ciekaw, jakie będą Wasze.
Bardzo, bardzo fajne auto.
Piękne, eleganckie, wygodne przede wszystkim i robi wrażenie.
Model prezentuje się bardzo dobrze.
Nic dodać, nic ująć BMW.
To na pewno będzie nasze auto przyszłe.
Live Age Premium Wellness Club to pierwszy klub klasy premium na Śląsku, dlatego chcemy przedstawić naszą ofertę właśnie tej rzeszy i tej klienteli.
Jesteśmy fundatorami też nagrody w postaci 3,5 tysiąca. To jest pakiet zabezpieczeń.
Prestiżowe produkty proponujemy też naszym klientom.
Postanowiliśmy przyjść na imprezę, gdzie spektakularny samochód dzisiaj został prezentowany, ze względu na to, że my sprzedajemy podobnie spektakularną inwestycję.
Dlatego tu jesteśmy, ponieważ jesteśmy bardzo mocno połączeni z branżą automotive.
Idealnie znaleźliśmy tutaj się w takim doborowym gronie.
Cieszymy się niezawodną opinią i długoletnią historią.